Nie analizują porażek w nieskończoność. Analizują momenty, w których coś zadziałało. Zamiast pytać, dlaczego to się nie udało, pytają, co wtedy zadziałało i jak mogę to powtórzyć. Nie marnują czasu na naprawianie każdego detalu. Budują systemy, które wzmacniają ich mocne strony. Dlatego, że wiedzą, że energia podąża za kierunkiem, a nie za żalem. I ta zasada jest uniwersalna. W relacjach nie naprawiaj partnera. Zauważ, co między wami działa i rób to częściej. W pracy nie szukaj winnych. Zauważ, co w zespole działa dobrze i rozwiń to. W sobie nie skupiaj się na tym, czego ci brakuje, tylko zauważ, co już w tobie funkcjonuje dobrze. Bo skuteczność to nie perfekcja, to świadome powielanie tego, co żywe i dobre. Nawet najlepsi ludzie świata nie są perfekcyjni, oni są po prostu konsekwentni. Sportowcy, artyści, liderzy, terapeuci, wszyscy mają swoje rytuały.